W tym filmie pokażę, jak kupić pieska. Wchodzimy w Go Out, Shopping i Kennel. I klik, teraz klikamy na Buy. I teraz do wyboru mamy różne rasy piesków. Chihuahua, jamnik, labrador. Kupimy owczarka niemieckiego. No niestety nie, nie chcę takie, nie ma takiego koloru, jaki bym chciała. Wchodzimy jeszcze raz. O, teraz jest. Klikamy na Confirm i jest. Piesek pojawił się już w domu. Zawołamy go. Troszeczkę się mnie boi, ale zaraz go oswoję. Damy mu jakąś zabawkę, na przykład kość. A? Podobała mu się. O, nie chce oddać. Piesek się już oswoił, teraz będziemy go nazywać. Damy mu na imię Chris. Chris. Ha, chyba nie za dobrze nas usłyszał. <clears throat> Chris. Chris. Piesek bardzo szybko nauczył się swojego imienia. Teraz tylko je wpisujemy i psiak jest nasz. Dziękuję.